Dzień dobry. 329. dzień z 365 dni z zapuszczania brody. Zapraszam. Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj taki film. Jak wiecie, bo obserwujecie mnie na tym kanale, ewentualnie po tytule tego kanału, to ja golę się tradycyjnie. Golę się tradycyjnie już od 10 lat. I jeśli chodzi o twarz, to 99 golę się brzytwami, a głowę golę maszynką na żyletki. No i teraz obecnie jest projekt Broda 365 dni, więc jestem w trakcie jej zapuszczania. I wielu z Was zadaje mi pytanie, czy ja tęsknię za goleniem. Czy... No bo wiadomo, jak człowiek przez tyle lat się goli, a szczególnie tradycyjnie, to czy ja tęsknię za goleniem? I powiem Wam, że nie tęsknię. O dziwo nie tęsknię i powiem Wam, że no, że idzie mi to łatwo i naprawdę, jeśli chodzi o brzytwę, o golenie brzytwą, to nie tęsknię w ogóle. Więc to odpowiadam Wam na Wasze pytanie. Dobra, ja sobie teraz rozczeszę brodę i za chwilę z tam pogadamy. Okej, broda rozczesana. No i tyle w tym odcinku. Dzisiaj taki szybciutki odcinek i no chciałem Wam powiedzieć, że jak widzicie, no nie tęsknię za brzytwą. Na razie, pozdrawiam.